Witamy Państwa serdecznie w naszym drugim kroku do wdrożenia N I S dwa. Podczas naszego ostatniego spotkania rozmawialiśmy o podstawowych kwestiach związanych z N I S dwa, kiedy ta dyrektywa zostanie wdrożona, jakie generalnie obowiązki za sobą niesie i przede wszystkim jakich podmiotów dotyczy. Dzisiaj chcieliśmy wespół z inżynierami z Xcompu, z panem Danielem Cuperem, liderem działu I T oraz z panem Maciejem Kasińskim, liderem działu I P, przedstawić bardzo istotne kwestie związane z wdrożeniem dyrektywy N I S dwa na poziomie operacyjnym i technologicznym. Ja się nazywam Rafał Malujda, jestem audytorem wiodącym systemu I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden i zapraszam Państwa do tego odcinka. Do tych najważniejszych obowiązków podmiotu dyrektywa N I S dwa zalicza środki zarządzania ryzykiem w cyberbezpieczeństwie. Mówimy tutaj o warstwie proceduralnej i warstwie infrastruktury I T, czyli zabezpieczeniach na bardzo różnych obszarach, w bardzo różnych zakresach działania małego i średniego przedsiębiorstwa, czyli M S P. Jako firma, która stosuje zasady cyberbezpieczeństwa, która posiada swój dział I T, która posiada odpowiednie narzędzia, przede wszystkim przygotowujemy się do ochrony w takim znaczeniu i z takim natężeniem, żeby zminimalizować ryzyko ataków i żeby te ataki odeprzeć, żeby incydenty, które mogą wystąpić, niekoniecznie muszą być one oczywiście atakami, minimalizować albo prowadzić do sytuacji, w której one po prostu nie występują. Natomiast z natury rzeczy musimy liczyć się z tym, że do takich incydentów dojdzie, w związku z czym szykujemy się do wdrożenia N I S dwa również na tym drugim etapie z perspektywy planów ciągłości działania, rozumianych dwojako, o czym za chwilę. Jeżeli chodzi o rekomendacje czy treści techniczne, jakie narzędzia techniczne powinniśmy stosować na każdym z tych etapów i w każdym z obszarów środków zarządzania ryzykiem w cyberbezpieczeństwie, dyrektywa N I S dwa, jak Państwo widzicie, posługuje się bardzo ogólnymi sformułowaniami, ogólnymi stwierdzeniami, gdyż rekomendacja jest taka, że powinniśmy stosować odpowiednie i proporcjonalne środki techniczne, operacyjne i organizacyjne. Musimy zabezpieczać nasze zasoby i musimy zapobiegać wpływom incydentów, bądź też minimalizować wpływy tych incydentów, jeżeli one już wystąpią. Jeżeli chodzi o poziom tego bezpieczeństwa sieci, systemów informatycznych, musi być odpowiednio dobrany do istniejącego ryzyka i tutaj dyrektywa N I S dwa posługuje się sformułowaniem aktualnego stanu wiedzy i techniki. Dlatego też stwierdziliśmy, że najlepiej będzie, jeżeli połączymy tutaj siły prawne i inżynierskie, technologiczne. Dlatego zapraszam panów Daniela Supera Macieja Kasińskiego do, do wspólnej dyskusji, do wspólnej rozmowy, tak abyśmy mogli z Państwem podzielić się naszymi doświadczeniami. Panowie, podstawowe praktyki w zakresie cyberhigieny i szkolenia w zakresie cyberbezpieczeństwa. Teoretycznie niby czujemy, niby wiemy, z czym to się je, co powinniśmy stosować, natomiast jak Panów zdaniem powinno zachować się M S P? Jakie podstawowe działania w tym zakresie powinno podjąć?
Ciężko mówić o ogółach, nie wdając się w szczegóły. Aktualnie ilość wektorów ataku jest tak duża, że musimy bronić się na wielu płaszczyznach. Od punktu styku z internetem w postaci zaawansowanego firewalla, poprzez ochronę stacji końcowych z wykorzystaniem systemów klasy E D R, X D R, ochronę poczty e-mail, stosowanie Web Application Firewall. Nie można zapominać o konieczności ciągłego szkolenia pracowników i użytkowników, żeby wyczulić ich na ataki bazujące na socjotechnice. Dobrą praktyką jest bycie na czasie z dostępnymi rozwiązaniami, które mogą utrudnić i uniemożliwić atak, jak również dbanie o własne środowisko, na przykład poprzez stosowanie skanerów podatności. W tym miejscu możemy wskazać wiele sposobów ochrony przed przykładowymi atakami. Przed atakiem DDoS może chronić nas usługa DDoS wykupiona od dostawcy internetu. Przed nieautoryzowanym dostępem do sieci może ochronić nas system klasy N A C. Przed atakiem na serwisy internetowe ochroną jest Web Application Firewall. Kolejnych przykładów można podać dziesiątki.
Tak, to jeżeli chodzi o takie podstawowe, podstawowe kroki, jakie powinniśmy podjąć, takie, na które zwrócić uwagę, to jest na przykład aktualizacja naszego środowiska, tak? I chodzi tutaj o to, że codziennie pojawiają się nowe, nowe luki i podatności w aplikacjach. Mówimy tutaj o aktualizacji zarówno sprzętu, jak i oprogramowania, czyli jedno, jedno i drugie musimy mieć w aktualnych wersjach wspieranych, bez żadnych luk. Powinniśmy starać się też dzielić, izolować nasze środowisko I T, tak żeby różne jednostki zostały oddzielone pomiędzy sobą w razie ataku, żeby nie doszło do infekcji całego środowiska, czyli na przykład oddzielić zasoby I T od H R-ów. Bardzo ważne jest też wykonywanie kopii bezpieczeństwa i trzymanie się takich dobrych praktyk, czyli nie przechowywania backupów w tym samym miejscu, gdzie, gdzie dane nasze produkcyjne, na przykład na tym samym serwerze. Zasada trzy dwa jeden myślę, że jest takim dobro, dobrą zasadą wskazującą, jak to powinno się robić, czyli trzy kopie, tak, czyli poza naszymi głównymi danymi dwa backupy na dwóch typach nośników, jeden najlepiej poza miejscem przechowywania backupu i najlepiej offline, czyli odłączony od sieci. Żeby chronić się przed wyciekiem danych, powinniśmy stosować szyfrowanie backupów oraz, co bardzo istotne, a niestety wiele organizacji tego nie wykonuje, to jest cykliczne testowanie backupów, weryfikowanie czasów odtworzenia. Dzięki temu będziemy wiedzieli, jaki czas minie od ataku, na przykład od zaszyfrowania, do przywrócenia ciągłości działania i ile danych możemy stracić od ostatniego backupu. Także to są takie podstawowe rzeczy, na które staramy się zwrócić, zwrócić uwagę.
Panowie, dziękuję bardzo za te wypowiedzi. Poza bardzo dużym ładunkiem merytorycznym i informacjami już wprost technicznymi, jakiego rodzaju narzędzia, klasy narzędzi możemy tutaj w zakresie tej cyberhigieny stosować. Natomiast wydaje mi się, że te odpowiedzi, one świadczą też o tym, że rzeczywiście dyrektywa N I S dwa jest stworzona czy skonstruowana na bardzo dużym poziomie ogólności. Z tego względu, że panowie, poruszając te kwestie, które poruszyliście w zakresie cyberhigieny, już częściowo poruszyliście niektóre z kolejnych punktów. Wydaje mi się, panie Danielu, że też te kwestie, które pan przed chwilą omówił, one dość mocno zahaczyły między innymi o zarządzanie zasobami ludzkimi, a w szczególności zarządzania aktywami, prawda?
Tak.
Okej, czy tutaj miałby pan jeszcze jakieś być może sugestie, przechodząc na chwilę do, do właśnie tego obszaru kontrola dostępu, zarządzanie aktywami w zakresie uzupełnienia tego wątku?
Myślę, że nie. Myślę, że jakby każd-, każdą, staramy się podchodzić indywidualnie do, do każdego tematu, do każdego klienta i, i dobierać rozwiązanie do, do potrzeb, wymogów i, i środowiska dla danego klienta. Nie każdy ma te same potrzeby związane z bezpieczeństwem i nie każdy może być otwarty na pewne podatności, więc jakby dobieramy rozwiązanie per, per temat po prostu.
Okej.
Natomiast z perspektywy sieci, no to tutaj w kontekście kontroli dostępu możemy mówić o wielu, wielu wątkach, ponieważ z jednej strony kontrola dostępu to będzie kontrola dostępu do chociażby zasobów z zewnątrz firmy, czyli tutaj mówimy o V P N-ie, o dwuskładnikowej autoryzacji. Z drugiej strony możemy mówić o kontroli dostępu do stacji końcowych i tutaj jest też właśnie wykorzystanie odpowiednich mechanizmów, żeby to kontrolować, chociażby zmiana haseł, czy też autoryzacja z wykorzystaniem kluczy sprzętowych, jak również możemy mówić o kontroli dostępu do samej sieci, czyli tu wykorzystanie systemu klasy N A C, który zapobiega przed nieautoryzowanym podpięciem się do naszych wewnętrznych zasobów.
Mhm. Okej. A jeżeli chodzi o kontrolę dostępu i zarządzanie y, aktywami, to mm, ja wielokrotnie spotykam się z takim pytaniem, firmy M S P pytają, czy możemy to jakoś zautomatyzować, bo mamy stos polityk, bardzo wiele dokumentów regulujących te wszystkie kwestie, nadawanie, odbieranie uprawnień, no i później pojawia się kwestia chęci jakiegoś rodzaju automatyzacji tych kwestii, czy też zarządzania tymi kwestiami poprzez system I T. Czy funkcjonują w praktyce rozwiązania, które mogą nam pozwolić zarządzać tymi dostępami, czyli odcinać, mówiąc wprost, dostęp użytkownikom błyskawicznie, które, którzy nie powinni mieć dostępu do określonych zasobów. I oczywiście mówię tutaj o nieprostych sytuacjach, w których mamy jedną firmę i dwa systemy, gdzie bardzo łatwo jest tym zarządzić, natomiast firmy M S P, które są większymi podmiotami i muszą kaskadowo czy wielowątkowo zarządzać tymi dostępami. To czy możemy zaproponować jakiś jeden punkt dostępu do zarządzania tą kontrolą?
Tutaj w głównej mierze myślę, że ta kontrola dostępu jest w oparciu o Active Directory i jakby to jest ten centralny punkt, gdzie utrzymywani są ci użytkownicy konta użytkowników i właściwa konfiguracja i integracja poszczególnych systemów może spowodować, że wyłączenie konta w Active Directory skutkować będzie odcięciem dostępu na wielu płaszczyznach.
Ale myślę, że też z swojej strony, Maciek, jeżeli chodzi o U T M i jeżeli mamy wprowadzone V LANy, co niestety dalej nie jest normą, w przypadku chęci odcięcia danego segmentu sieci czy całej grupy użytkowników, na przykład może się zdarzyć tak, że ktoś w kadrach, któryś komputer w kadrach zostanie zainfekowany. Jeżeli mamy to ładnie podzielone na, na podsieci, używamy U T M, a tam jest zarządzanie wszystkimi V LANami, to łatwy sposób, wycinając jedną, dwie polityki na centralnym routerze bądź U T M-ie, możemy odciąć cały dział i zapobiec dalszej infekcji, tak, dalszemu rozprzestrzenianiu się incydentu.
Tak, w kontekście jeszcze takiej automatyzacji tutaj mamy dostępne narzędzia, które w reakcji na incydent są w stanie właśnie prze-, przenieść do kwarantanny taką stację roboczą takiego użytkownika, więc faktycznie skutkować to będzie odcięciem dostępu i to będzie zrobione z automatu bez ingerencji działu I T.
Okej. Mamy kontrolę dostępu, mamy zarządzanie zasobami ludzkimi. Panie Macieju, łańcuch dostaw i bezpieczeństwo w tym obszarze. Tutaj dyrektywa N I S dwa, mając na uwadze dotychczasowe regulacje, czy to dyrektywy N I S, czy rozporządzenia dotyczącego przetwarzania danych osobowych, czy wielu, wielu innych aktów prawnych, które dotykają tego cyberbezpieczeństwa czy bezpieczeństwa I T, faktycznie ten łańcuch dostaw został bardzo mocno uwypuklony na poziomie dyrektywy N I S dwa. Zestawiając to też z tą informacją, że dyrektywa N I S dwa duży nacisk kładzie również na uwierzytelnianie wieloskładnikowe w komunikacji, w korzystaniu z systemów, czy zabezpieczanie tutaj w szczególności różnego rodzaju połączeń i komunikacji systemów łączności, to jakby Pan zaadresował ten wątek? Z czym tutaj powinna firma się mierzyć, do czego firma powinna się z tej perspektywy cyberbezpieczeństwa przygotować?
Na pewno to, co możemy od razu wdrożyć, no to są bezpieczne kanały komunikacji, czyli chociażby tunele I P sec pomiędzy usługodawcą i usługobiorcą, no jak również wykorzystanie kryptografii, czyli tutaj certyfikatów korespondencji, podpisy kwalifikowane pod fakturami oraz system bezpieczeństwa poczty, ponieważ to są główne środki wymiany tych informacji, więc tutaj trzeba nale-, należy położyć nacisk na to, żeby nie doszło do kompromitacji takiej korespondencji.
Okej. Okay. Dziękuję bardzo. Panie Danielu, przechodzimy do ciągłości działania. Tutaj mamy mnogość systemów i też tą ciągłość działania możemy rozumieć różnorako. Po pierwsze, myślimy o ciągłości działania jako chęci zabezpieczenia, utrzymania, świadczenia naszych usług, realizacji procesów biznesowych. Z drugiej strony możemy mówić o ciągłości działania, czy myśleć o ciągłości działania jako takiej sprawnej reakcji na incydent, czyli przywróceniu różnego rodzaju naszych zasobów, danych do funkcjonowania, do działania, tak żebyśmy mogli dalej tutaj jako firma funkcjonować. Czy miałby Pan jakieś rekomendacje, jakieś doświadczenia, którymi mógłby Pan się podzielić w tym obszarze?
Tak, jeżeli chodzi o <clears throat> ciągłość działania, to tutaj powinniśmy się przygotować wcześniej, tak, przez tworzenie środowisk redundantnych, tak, czyli nie, nie, nieposiadanie pojedynczych punktów awarii. Tutaj przy każdym projekcie, który tworzymy, staramy się to, to robić w ten sposób, żebyśmy nie mieli albo je bardzo zminimalizowali, czyli ciągłość działania na, na poziomie sprzętowym. Robimy też projekty takie, gdzie robimy ciągłość działania na poziomie całego data center, że w razie nawet awarii, jakiegoś disaster recovery typu pożar, zalanie, możemy mieć ciągłość działania na poziomie całej, całej serwerowni. Tak więc to jest warstwa sprzętowa. Jeżeli chodzi o takie zachowanie ciągłości, zachowania po ataku już, to oczywiście powinniśmy tutaj przeprowadzić skanowanie systemów, identyfikację i zakres ataku. To, o czym już wcześniej wspomnieliśmy, czyli izolowanie zaatakowanych części sieci, przeprowadzać też weryfikację backupu. Tak? Obecnie narzędzia wykonujące backup potrafią skanować wykonywane przez siebie backupy i weryfikować, czy nie nastąpiła na przykład globalna zmiana dużej ilości danych, co mogłoby świadczyć o ataku. Także Faktycznie to, co kiedyś było systemem backupu, tylko służącym do, do backupu, w tej chwili staje się też takim punktem ochrony i, i, i same systemy backupu już potrafią weryfikować to, czy ten backup nie został zaatakowany. Powinniśmy też zadbać o to, żeby mieć jakieś backupy niezmienne, takie, których nawet my nie jesteśmy w stanie usunąć, zmodyfikować, jak również podczas odtwarzania backupu, czyli jeżeli już dojdzie do incydentu, powinniśmy najpierw te dane, które odzyskujemy, skanować w, w celu weryfikacji, czy nie ma tam zabezpieczenia, które mogło się pojawić tydzień, dwa, trzy tygodnie wcześniej, więc nawet trzy miesiące wcześniej. Więc powinniśmy te backupy przechowywać przez wiele miesięcy, no i niestety w najgorszej sytuacji odtwarzać się sprzed backupu znacznie starszego niż na przykład z wczoraj.
Okej, to, to rzeczywiście ciekawe spostrzeżenie i wprost rekomendacja dotycząca wdrożenia N I S dwa w zakresie tych dodatkowych funkcji backupów. I jak widzimy, takich rzeczy wprost z dyrektywy N I S dwa nie wyczytamy. Nie wyczytamy, że te systemy backupu mogą mieć dodatkowe funkcjonalności i nie służyć tylko i wyłącznie, tak jak powiedział pan Daniel, jako składnica danych, składnica zasobów, ale też realizować automatycznie jakieś dodatkowe funkcje. I tutaj rzeczywiście dlatego powinniśmy na bieżąco komunikować się z ekspertami z branży I T, żebyśmy wiedzieli jako zarząd podmiotu, czy rzeczywiście te narzędzia, które dobieramy, są dobre i żebyśmy nie, że tak powiem, zostali w tyle, nie tylko z perspektywy technologicznej, ale też z perspektywy naszej oceny później jako jednostki, czyli oceny tego, czy wylegitymujemy się należycie z obowiązków, które na nas na podstawie dyrektywy N I S dwa ciążą. Panie Macieju, dochodzimy do incydentu. Dyrektywa N I S dwa narzuca bardzo ścisłe i ostre, powiedziałbym, regulacje i reguły, jeżeli chodzi o reakcję, czasy reakcji na incydent, raportowania, kategorie tych raportowań, treści raportowań, jeżeli chodzi o reakcję na incydentu. Jakiego rodzaju narzędzia, myśląc o wdrożeniu N I S dwa, zarekomendowałby Pan, czy narzędzia, czy podejście do obsługi incydentów, czyli tego ostatniego punktu, jeżeli nie udało nam się zminimalizować tego ryzyka, wykluczyć wszystkich podatności?
No niestety, gdy dochodzi już do incydentu, to okazuje się, że te narzędzia, które powinniśmy wdrożyć, nie zostały wdrożone, więc pozostaje nam faktycznie analiza tego incydentu. No do analizy potrzebujemy danych, czyli tutaj wszelkiego rodzaju systemy do logowania, do raportowania, jak również systemy korelacji danych, które były w stanie zebrać te informacje o działaniu wewnątrz sieci. No i tutaj warto też kopie tych systemów robić, no bo taki system również może ulec kompromitacji, więc no w tym momencie to tak zwane logi są głównym źródłem danych, żeby przeanalizować, co się stało.
Tak, ja jeszcze dodam od siebie, jeżeli chodzi o zachowanie po ataku. Um, oczywiście są systemy backupu, jak najbardziej zachęcamy do tego, żeby mieć backup, mieć go według tych reguł trzy dwa jeden, natomiast od jakiegoś czasu są dostępne rozwiązania dla systemów przechowywania danych, na przykład macierzy dyskowych, które pozwalają nam się cofnąć w czasie dla wszystkich naszych danych, dla danego punktu w czasie. Dlaczego to jest takie istotne? No jeżeli dojdzie do takiego poważnego incydentu typu zaszyfrowanie naszej infrastruktury, to czas odtwarzania i czas utraty danych może być bardzo znaczny. Im większa firma, im więcej ilo-, i, i większa ilość danych, tym ten czas może być dłuższy. To może być liczone nawet w dniach czy w tygodniach. Jeżeli my będziemy mieli odpowiedni system przechowywania danych, który już będzie dla nas formą ochrony, będzie przechowywał tak zwane migawki macierzowe, tak zwane secure snapshot, czyli zabezpieczone snapshoty, to w razie takiego ataku my możemy po prostu wskazać punkt w czasie, do którego chcemy się cofnąć z całą infrastrukturą. Wtedy to odzyskiwanie nie będzie trwało dni, tygodnie, tylko może trwać minuty od podjęcia decyzji. Dodatkowo takie migawki możemy zabezpieczyć przed modyfikacją, czyli nawet jako administrator nie będziemy mogli ich w niektórych systemach zmodyfikować przez określony czas.
Panowie, dziękuję bardzo za te bardzo celne i wartościowe uwagi. Jak Państwo widzicie, istnieje cała paleta rozwiązań, które, które możemy implementować na bardzo różnych poziomach i etapach funkcjonowania naszego przedsiębiorstwa. Jeżeli chodzi o obsługę incydentów, to takim niewysłowionym aspektem obsługi incydentów, jeżeli chodzi o dyrektywę N I S dwa, jest zaopiekowanie się również komunikacją na wypadek incydentu, a wydaje mi się, że w praktyce jest to też częściowo pomijane. Do tego na pewno wrócimy w kroku trzecim naszego cyklu, który wspólnie jako Kancelaria Radcy Prawnego i Xcomp prowadzimy. Natomiast mam nadzieję, że ta warstwa merytoryczna, którą Państwu dzisiaj inżynierowie z Xcompu przedstawili, jest solidną dawką wiedzy, która daje Państwu drogowskaz i konkretne wytyczne, jak powinniśmy myśleć o przygotowaniu się do dyrektywy N I S dwa, jakiego rodzaju narzędzia powinniśmy na każdym z etapów wdrażać. Jeżeli mieliście Państwo jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu. Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję Panom.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.